Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku z Miecz Amber, a dzisiaj ze mną jest...
Nie wiem.
Nie wiesz? Dzisiaj ze mną jest nie wiem i dzisiaj będziemy grać sobie w Brawl Stars i pewno myślicie, że o kurde, wrzuciłeś Brawl Stars już drugi raz, a Minecrafta nie wrzucasz. Oczywiście Minecraft będzie prawdopodobnie jutro. Dzisiaj był live z Fortnite'a, oczywiście możecie wbijać, bo
Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram. O.
gram z widzem. No więc dzisiaj zagramy sobie versus, ja versus nie wiem i myślę, że no uda mi się wygrać, ale znając życie to ja oczywiście przegram. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę, bo lecimy po 100 subskrybentów i oczywiście będzie specjal, a my się widzimy już za chwilę w grze dla znajomych. Jesteśmy już z powrotem, weźmy sobie jakąś fajną mapkę, może najpierw ja wybiorę, później wybierze, nie wiem. I ja sobie bym wziął, no ta mapa jest nawet fajna. To ktoś jest w ogóle, widzowie. Proszę zauważyć, Mr. P tam jakiś jest. O kurde.
O, siema. Siema. Elo. Elo.
Kurde. Chodź tu. Elo. O ty!
Nie ma.
Widzowie, właśnie zostałem pokonany przez...
Wiza.
Jakiego widza? Nie jesteś moim widzem. Nawet nie wiem, czy mnie subskrybujesz. Więc w takim razie, no niestety Surge. Słabo, słabo, Surge. No co na to powiesz teraz?
No ja w Brawla nie umiem grać za bardzo, więc no.
Okej, dobra. Nieważne. Bibi, wkurzyłaś mnie.
A mnie Sandy. I co?
O kurde, lagi są.
Ojej, Topiś.
Nie, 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 nie!
Nie żyję.
Widzowie, ULISZONICA też przegrał, oczywiście Rico ją zabił, więc w takim razie możemy sobie wziąć. Tak jakby no. No powiedzmy, że tą postacią no nie umiem za bardzo grać. Jeżeli ona weźmie kogoś na blisko, to będzie słabo. Ej, widzę tam B.
O, kolejny.
Jest, wiem kim jesteś, dobra.
A, nie, nie! Spowolnienie. Dobra, spadłam. Uciekłam.
Ktoś zabił B.
Ja.
Ale nie ty, to bot jakiś był.
Skąd wiesz, że możesz się mnie zwalać?
<laughs> Skąd wiem, bo widziałem ci po lewej. I wiem, kim grasz.
No, ty grasz Bia, ja gram El Primo. O, nie, ty grasz Ginem.
Skąd wiesz?
Bo widziałam cię.
A ja ciebie.
Nie.
Spadaj. Kurde! Co to było? Ty! Ty! Eee! Shelly, kogo mam wziąć?
I no mnie możesz, a kogo innego.
Bo też, że ciebie? Okej, dobra. Wezmę ciebie. Gra to 2-0 dla... Nie wiem.
Właśnie dobijam takiego gnomka. Spadam, zbieram tam.
Kurde, zabierali mi powerki.
A ty tu na środku jesteś!
Ja! Nie.
Idę.
Nie jestem.
Idę.
Kurde!
Idę. Jestem. Zabieram. Kradnę.
Jest.
Zabijam.
Ja mam jednego power cube'a.
Ja mam 5, 6, 6. O, widzę cię, Shelo.
Zostaw mnie, Colt.
Spokojnie, już się z nim zajmę.
Ci tobą zaraz zajmę.
Spokojnie, odrodzi mi się życie i się pojedynkujemy. Mam na strzała super atak. Więc raczej nie chcesz się ze mną mierzyć.
<laughs> Dlaczego?
No.
Teraz to wygram.
Zobaczymy. O, widzę cię, Shelly. Cześć.
Siema. Elo.
Elo.
Po tobie. Power, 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 power.
Tym razem to wygrałeś.
Teraz to wygram. Muszę dać tylko pierwsze miejsce, zająć już po tobie.
Nie, zajmiesz pierwsze miejsce i będziesz miał jeden punkt.
Przegrałem, fajnie.
Mhm.
Zauważyć. Ja tutaj sobie idę. O, widzę cię, widzę, elo.
A kim grasz? No nie, no zostaw mnie. No to ja mam.
Nie, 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 nie. No co jest? Jak ci podkonam, to ciągle przegrywam. O, szybko te powerki lecą.
A ile masz power cube'ów?
Tak jakby 4?
Nie, tylko dwa. Kto mi tyle zabrał? O, siema. Nie, dobra, spadaj.
Zbliż się. Aha, dobra, fajnie, jednym ultem ci wziąłem. Teraz muszę uważać, zostały mi dwie osoby.
Chciałam cię odepchnąć.
Elo, troluję sobie z tobą. Już chciałem ulta użyć. Dobra, łatwo widzowie, jeżeli znajdę tą osobę, to już wygrałem to. Ta gierka będzie win. Ta gierka będzie win. Najgorsze jest to, że ty wiesz, gdzie on jest.
A może?
Ja sobie go zaraz znajdę.
Jesteś bardzo niego blisko.
Po tobie! Elo, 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 nie żyjesz. Wygrałem. Easy! Powiem wam, no w sumie takie easy to nie jest, bo właśnie przegrywam o 2 punkty. A konkretnie jest 1 do 3. A dobra, zaprosiłaś mnie do drużyny, do znajomych.
No.
Teraz zmień sobie mapę, może na jakąś inną. Kogoś na pierwszej mocy zadaje się i tak więcej. Bo tak jest na znajomych.
Że im większa moc, tym lepsze atakowanie.
Nie, na znajomych jest wszędzie tak samo. Nieważne, która moc.
Spadam stąd.
Widzę cię na niej.
O nie, ty grasz... Dobra, już serio kogoś wkurzającego.
No i gorzej jest to, że Piperka, snajperka mnie zjeżdża.
Bardzo wkurzającego. Piperka, snajperka. No faktycznie, bo Piperka musi z daleka.
Ciekawe, czy Nani jako bot umie sterować swoim ultem.
A ile masz power cube'ów?
2.
Pięknie, okej, to ja 6.
2.
Siema. Widzę cię, no to nie kłam mi.
No strasznie wolno chodzę.
Życie. Nie! Dobra, dedłam.
Kurde, kto ty jesteś? Dedłaś?
Nie.
A ja tak.
Jak to dedłeś?
No.
Niemożliwe.
Dobra, kurde, no ta szelka mi wkurza. Niszczy mi mojego ulta.
O nie. Gram przeciwko tobie.
Nie. Zostaw mnie.
To ty mnie!
Ja nawet ty masz więcej powerów, tyle ci powiem. Ja strasznie mało zadaję.
Nieprawda!
Ale strasznie wolno chodzę.
Mam to gdzieś!
No skąd masz te gadżety? Nieskończoność. Kurde, no porobiła mnie! <laughs> Czwarty raz.
Lex, odrodziłeś! Odrodziłeś się i zginąłeś.
Ej, co powiesz na to, że się popsułeś? 5, 4, 3, 2, 1. I teraz zostawić łapkę w górę. Więc to tyle, cześć!